No chodź tu do drzwi, chodź. Misiu. Co on tam robi? Stresuje mnie. On wszedł w ścianę? Nie wiem. Nie wiem, nie pytam. Uuu, co to robiło? Przygniłe insygnia.
Wkilor, witam was wszystkich, kim był Dragon Lord?
Jakbym miał jakąś szybszą broń? Czekaj, co? Kim był Dragon Lord? Ale kto? Placidusax czy kto? Znaczy z, z, z smoczym... Albo... Nie, nie wiem, nie wiem o kim mówisz. Dragon Lord. Dragon Lord to jest ym, czerwony smok Tibi e, i bardzo fajnie się farmiło, jak miałeś paladyna na czterdziestym piątym levelu. I to były Dragon Lordy. Na D L się szło. Kiedyś się farmiło D L w Tibijce. A jak, e, chociaż nie, na czterdziestym levelu to bardziej zwykłe dragony. Więc tak, to był Dragon Lord. Potrzebuję dokładniejszego pytania, żeby ci odpowiedzieć. Jeśli chcesz, chcesz coś więcej ode mnie uzyskać. Placis Lord. No właśnie dlatego powiedziałem, że Placidusax, ale... Ale no... Aha, bo ten, jak on się nazywa? D, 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 ten czerwony smok? Fortisax jest li, li, liczo, liczo smokiem, tak? Smokiem, liczem, coś tam, coś tam. Licz Dragon Fortisax. A po polsku? Drakolicz, o. Ja pierdolę, to jest... Ech, te nazwy są straszne. E, będzie kiedyś Jedi Survivor albo Fallen Order, bo w sumie tam też ludzie potrafią siedzieć nad bossami po dziesięć godzin. Wątpię. Fallen Order kupiłem na premierę generalnie i było dla mnie kurewsko nudne, jeśli mam być szczery. Zanudzałem się mocno, nie przeszedłem. E, Fallen Order bardziej mi się skojarzył takim, z taką grą Ubisoftu niż Souls-like'iem. E, I, i no taki feeling miałem średni, szczerze mówiąc. Bardzo średni. I, i mimo, że kocham Gwiezdne Wojny, generalnie, o, tak powiem, nie? Ja <laughs> uwielbiam Gwiezdne Wojny, to jest jedno z moich ulubionych uniwersów, najbardziej ulubionych uniwersów ever. Władca Pierścieni, Star Wars i Matrix to są moje ulubione serie filmów generalnie, nie? Ale ta gra mi nie podeszła. Prędzej bym zrobił No Death Run w Star Wars Jedi Academy. Nie byłem tu jeszcze, nie? O Jezu, nie mogę patrzeć aż tak, aż tak na czat. Dobła. Czy żeby dojść do... E... Żeby dojść do Ricarda... Nie, potrzebujesz jakiegoś itema, czy nie? Czy po prostu idzie się tam? Bo tak samo jak o tym kluczu nie pamiętałem, to boję się, że nie pamiętam o czymś jeszcze. Ale wydaje mi się, że nie, chociaż teraz też mi się wydawało, nie? A kij z kwiatkiem. A propos Matrixa, wyłączyłem w połowie, bo się stream zaczął. O proszę, oglądać Matrixa. Szanuję. Ja Matrixa uwielbiam. Szczególnie jedynkę, bo akurat Matrix to jest jedna z tych serii... O, szóstka, <laughs> już nie potrzebuję. To jest jedna z tych serii, która jest im dalej, tym gorzej. Niestety. Ale mimo wszystko uwielbiam, kocham całym serduszkiem. Też pamiętam, jak pierwszy raz oglądałem, jak byłem Bardzo młody. Matrix to jest film z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, nie? Jedynka. <clears throat>
A D dwa trzy jeden pięć cztery, dzień niedobry, kupiłem Borderlands trzy i co to za gra?
No proszę. Czemu nie, czemu niedobry? Halo. Borderlandsy są fajne, ja lubię Borderlandsy. To się chodzi i strzela i zbiera e, bronie ciekawsze, które fajniej strzelają i tak dalej. Ja serdecznie polecam. E, ale no, o czym to ja mówiłem o Matrixie? Jak oglądałem pierwszy raz, miałem jakiś dziewięć, dziewięć, dziewięć rok, e, to ja nie byłem w kinie oczywiście. E, więc ja nie oglądałem na premierę, tylko parę lat później pewnie, jak leciało w T V N-ie, znając życie. Załóżmy, że to mógł być dwa tysiące drugi, czyli miałem jakieś dziewięć lat i za chuja tego filmu nie rozumiałem. Jedyne, co pamiętałem z tego filmu, bo z rodzicami oglądałem, e, to to, że Keanu Reeves pływał w kisielu. Tyle zapamiętałem, <laughs> że pływał w kisielu. To jest najbardziej e, zagłębione w mojej pamięci wspomnienie z mojego pierwszego w życiu oglądania Matrixa. Więc e, z, dopiero wiele lat później zrozumiałem ten film i, i kocham. Matrix jest nudny, nigdy nawet jedynki nie obejrzałem. Masz prawo tak twierdzić. A ja mam prawo twierdzić, że się mylisz, nie? Wiesz jak jest. Ale to gusta są, nie? Mi się podoba to, że Matrix to jest taki film, który pokazuje dystopię. Ja uwielbiam filmy dystopijne, że, które w jakiś tam pokręcony sposób starają się pokazać, jak bardzo jesteśmy w piździe jako ludzkość, nie? <laughs> Uwielbiam tak. I Boże, uwielbiam, kocham takie filmy. Czy obcego lubię? Lubię. Lubię. Mam też, nie widać, bo ta koszulka jest sprana. Czekaj. Nie, nie widać praktycznie. To jest <laughs> koszulka, na której jest combo, bo to jest combo E T i obcego. Jest oczywiście ta scena słynna z E T, jak tam chłopczyk, um, czy dziewczynka? Chłopczyk. Z E T na tle... O kurwa. Ja chcę tylko tam dojść na koniec. Fuck off. E, na tym rowerze leci na tle, na tle księżyca, kurwa, obraz. E, tylko że zamiast E T e, w tym koszyku na przodzie rowerka ma obcego właśnie. Eh, lubię. E, i też bym powiedział, że, że obcy, cała seria. I chyba obcy też ma podobną przypadłość jak Matrix, że im dalej, tym gorzej. Według mnie. E, jest, jest też gdzieś w topce mojej, jeśli chodzi o filmy. Pieczęć bestii. Dobra, tam nie tędy. Punktujesz, panie Remczak, punktujesz. Wiesz, to może, może się okazać, że ja po prostu wiem, co ty lubisz i specjalnie się ten pod, podlizuję, nie? <laughs> Ja to nie miałoby sensu. Eee, ty, ty, ty. Ja nie chcę tego zabijać, ale dobra, mam mało H P. Eee, nie, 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 nie żygaj! Ała! Daj się zabić.
Petycja, bronie, które mają poly damage, powinny one-shotować, może nie one-shotować, ale powinny zabijać szkielety na tyle mocno, że nie trzeba ich dobijać. Tak być powinno. Perfumiarz. Okej. <laughs> Ojej, Happy Tree Friends. Oj, lisitki. Ja Happy Tree Friends oglądałem w podstawówce jeszcze. E, więc myślę, że mój pojebany humor, którego zazwyczaj nie prezentuję na streamach, bo to byłoby złe, e, pochodzi bardzo mocno z, z tamtych czasów. Kiedy ja byłem w podstawówce e, i oglądałem Happy Tree Friends. I to mm, Happy Tree Friends, których nie oglądało się nawet na YouTubie, nie? Wtedy jeszcze YouTube'a nie było. To się oglądało na jakichś stronkach z flashowymi gierkami zazwyczaj, albo coś takiego. Idealny popiół, brak umiejętności. <laughs> No skill. Może połącz ten Archdex Run z runem bez ulepszenia broni. O kurwa.
Xremchak, siema, ja się chcę pochwalić, sprzedałem i kupilem nowy samochód Forda Focus R S, cieszę się tak ze hej.
No proszę, gratuluję. Ważne, że ty się cieszysz. Ja się na motoryzacji nie znam całkowicie, ale ważne, że ty się cieszysz. Nieważne, co ci ktokolwiek powie. Tędy się da wyjść tutaj? Ja tego nigdy nie widziałem tutaj, okej. Ciekawe. Wielka tarcza złotego drzewa. Pójdziemy na koło mimo wszystko. <clears throat> Najlepsza była muzyczka <laughs> Happy Tree Friends. O Jezu, nie. Ja wtedy naprawdę byłem w podstawówce, jak to oglądałem. Jak, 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 jak ja mogłem takie filmiki... E, takie filmiki, według mnie, dla młodego organizmu, młodego umysłu, są bardziej szkodliwe niż, nie wiem, granie w Dooma i napierdalanie demonów, czy nie wiem, granie w Wolfensteina i strzelanie do nazistów. Tak mi się wydaje, że, że to jest dużo bardziej niezdrowe. Dobra, idziemy w dół po prostu. E, ta tarcza bije czary? Tak, chyba tak. To jest właśnie chyba ta. Plus jest chyba karyjska, karyjskie odbicie? Nie, nie pamiętam nazwy tego, tego spela, które też działa podobnie, nie? Tylko że on nie odbija, tylko zamienia... No siemanko. <laughs> Tylko zamienia w takie sztylety jakby, które się pojawiają nad postacią. Mając sześć lat oglądałem odcinek za odcinkiem Happy Tree Friends, chyba miałem... Chyba byłem pojebanym sześciolatkiem, no właśnie. Znaczy... Ja nawet nie wiem. Wydaje mi się, że to na mnie jakoś wcale nie wpłynęło, oprócz tego, że teraz mogę sobie powiedzieć, ja pierdolę, to było głupie, żeby takie rzeczy w wieku, nie wiem, kurwa, ośmiu dziesięciu lat oglądać, ale to wszystko ten komputer, jakby spadali z drzew i oglądali otwarte złamania I R L, to by było dobrze, tak, dokładnie tak. Znaczy inna sprawa, że my mam, mamy już nie chyba, tak? Kiedyś, jeszcze parę lat temu, czy rok temu, istniało coś takiego jak Live Leak, nie pamiętam kiedy, ale chyba zamknęli go, nie? Ja nie lubiłem Live Leaka i tam nigdy nie wchodziłem, ale znałem pojebów, którzy do dzisiaj są normalnymi ludźmi, mimo tego, że oglądali sobie, jak się działy bardzo dziwne rzeczy nagrywane. E, no ale, ale no.
Obejrzałem Berserka pierwszego dziewięć siedem i jest zajebisty. Anime, nie? Babka z angielskiego w pewnym momencie wezwała rodziców, bo wszystkie moje zadania domowe były o tematyce krwi, śmierci i przemocy. <laughs> O Jezu. E, nie, to ja tak nie miałem. <clears throat> Ale, ale ten... Ale no, śmierć, krew i przemoc. Ja w gimnazjum i w liceum by, byłem metalem takim, takim mocnym, nie? Nosiłem glany, słuchałem bardzo ostrej muzyki. Teraz też słucham, ale nie mam czegoś takiego, że się z nią identyfikuję jakoś mocno. Po prostu lubię jej dźwięk. Ała. Co mi tam jeszcze z boku bije? Nic? A nie, glut. Halo? Dobra, kij z glutem. Dobra, czy, po co ja tu w ogóle jestem? Ja tu nie chciałem być nawet. Po co ja tu przyszedłem? Nie.
Dlatego kurwa mać nie będziesz mieć nic. Nic nie będziesz mieć.
To ja nie nadążam za czatem.
Będziesz stękać, będziesz biedny, będziesz biedna. To będzie kurwa żenujący rozwój. Nie będzie żadnych efektów, ponieważ nie napierdalacie. Nie jesteście kurwa głodni życia. Macie ciepło, bezpiecznie, jest fajnie. Macie tysiące wymówek.
Prawda. Jak oglądam stream mając czterdzieści lat, jest cacy? Jest cacy, oczywiście, że tak. Nie zawsze mówię, że... Znaczy, zakładam, że ty lepiej wiesz niż ja wiem. Tak powiem, nie? Jeśli ty się dobrze bawisz, to znaczy, że robisz to dobrze, nie? Wydaje mi się, na ten moment w moim życiu, mając trzydzieści lat skończone, <laughs> mogę powiedzieć, że nie ma chyba nic gorszego niż zabić w sobie szczęście, takie, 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 takie wiecie, takie proste szczęście, nie? Taką, taką chillerę. Bo ja czasem widzę, widzę ludzi w wieku, nie wiem, dwudziestu lat i jedyne, o czym oni mówią i o czym myślą, to jest yy, kariera. Fajnie, ała, ała, ała. Fajnie jest myśleć o karierze i sukcesie w życiu, ale dla mnie to jest takie, eh, nie chcę kariery. Ja chcę żyć spokojnym życiem i się dobrze bawić. I takie zabicie w sobie takiego dziecka to jest takie... Mm. Chociaż jeszcze parę lat temu się bardzo często mówiło, wiem, że dalej osób, e, dalej wiele osób tak ciągle myśli, że gry komputerowe są dla dzieci, nie? Że jak ej, masz trzydzieści lat i grasz w gry komputerowe, teraz nie znajdziesz trzydziestolatka, który nie gra w nic praktycznie, nie? Więc te czasy się zmieniają i to mi się bardzo podoba. Że już nie ma stygmat gracza, to nie jest taki, że najgorszy człowiek na świecie i w ogóle dzieciak, tylko to jest po prostu hobby legitne, <laughs> w którym można się dobrze bawić i, i spędzać czas. I to pewnie nawet lepiej niż oglądając telewizję czy inne gówno, ale to już inna sprawa. Ogniu wypinaj się, tak, to jest mój ulubiony spell. Bo to znowu ten... Czy byłem kiedyś gruby? Bo słyszałem kiedyś i mam pytanie, tak, byłem gruby. Teraz znowu jestem e, bardziej, bardziej thick niż, niż thin, więc e, byłem, schudłem e, i teraz chciałbym znowu schudnąć. Może nie aż tak drastycznie jak ostatnio wtedy, bo wtedy zszedłem ze stu dwudziestu do sześćdziesięciu sześciu kilogramów. Teraz jestem powyżej dziewięćdziesiątki, chciałbym tak do siedemdziesięciu pięciu wejść. A więc no. I dlatego teraz też zacząłem, to chciałem, o. Zacząłem znowu sam gotować. Zacząłem sam gotować, e, Chcę mocno ograniczyć zamawianie żarcia, bo to jest po pierwsze drogie, a po drugie, no jak się zamawia K F C, to się wie, co się robi, nie? Dobrze wie, że to jest kurewsko tłuste, niezdrowe i tak naprawdę lepiej, jak chcesz zjeść kurczaka, pewnie nie zrobisz go tak dobrze jak ci w K F C, ale lepiej to zrobić samemu, nie? Więc dzisiaj sobie odjebałem, mimo że niezdrowo, ale zdrowiej niż z K F C, zrobiłem sobie spaghetti. Pierwszy raz chyba od, od wielu lat. <laughs> K F C jest zdrowe, bardzo zdrowe, tak. Te tłuszcze nasycone wszystkie aż, aż skwierczą i mówią, jestem zdrowy, nie? A czy sam kurczak jest zdrowy, nie? Ale panierka z tłuszczem to jest najgorsze, co może być. Więc no, jak ktoś lubi bardzo panierkę na kotlecikach albo na kurczaku, to to jest jeden z najlepszych pierwszych kroków do e, schudnięcia. Jeść e, mięso grillowane, duszone i tak dalej. Ale nawet smażone na małej ilości, na małej ilości tłuszczu, ale nie w panierce, bo panierka bardzo lubi wchłaniać tłuszcz, nie? Mam osiem lat? Tak, mam osiem. Czekaj, czekaj. Urr, gratulacje współczucia. Ja w e, trzydziestce nie miałem baby i w ogóle freelancer, teraz z ringiem do pracy i sweet home, <laughs> home sweet home. Serio? Nie, nie mów mi, że tak skończę też. <laughs> Masz osiem lat, to tak jakby z przodu była jedynka, jakbyś miał osiemnaście, więc dorośnij, kurwa, od tego weekendu zaczynasz pracować i do grudnia się wyprowadzasz, bo sobie w życiu nie poradzisz. Jak ważyłem dwieście dwadzieścia kilo w wieku piętnastu lat, powiedziałem sobie, że pierdolę, jadłem tysiąc kalorii i cały dzień byłem e, na siłce i teraz ważę osiemdziesiąt siedem, o widzisz, to masz jeszcze większy progres, jeszcze większy. No, a czy ja ten, ja akurat yy, przez, przez pierwszy miesiąc, może dwa, dość mocno robiłem e, cardio, jak, jak, jak byłem na diecie, a później głównie sama dieta mnie, mnie odchudzała. Ćwiczenia, ćwiczenia są tylko dodatkiem do tego, do diety, jak chcesz schudnąć. dziewięćdziesiąt procent tego chudnięcia to jest po prostu ograniczenie. Znaczy możesz spalać dużo więcej niż zjadasz na przykład, nie? To oczywiście by się jeszcze mocniej przekładało, ale głównie chodzi o to po prostu, żeby więcej spalać niż jeść. Deficyt. To masz z panierką dużo wspólnego, ja kocham panierkę. <laughs> Ja nie bez powodu lubię kurczaka z K F C, lubię kotlety schabowe i tak dalej. Więc ja wiem, że to jest moja jedna z większych słabości, nie? Jeśli chodzi o zdrowo, niezdrowe żarcie, bo samo mięsko, wiadomo, wiele osób powie, że nie, mięsa się nie je, bo to jest niezdrowe, ale to weganie, więc ja ich nie słucham. Ale samo mięso jest zdrowe samo w sobie, nie? Białeczko, tłuszczyk i tyle. Dobra, co będzie tutaj? Jesz tam co tak, piję. Mam, mam drineczka, zaraz sobie zrobimy kolejnego, bo jeszcze kończę. Parówka jest dopiero zdrowa, cała tam tablica Mendelejewa. Znaczy, parówka parówce nierówna, nie? Jak znasz się na składach i wiesz, jak patrzy się na te składy, to bierzesz sobie zdrowszą, ale co, czy komuś się chce? Ja patrzę bardziej, jak mi smakuje, nie? Ale no, zdrowie to nie znaczy też Są rzeczy, które są niezdrowe, ale niskokaloryczne, a są rzeczy zdrowe, ale wysokokaloryczne, nie? Na przykład masło orzechowe i ogólnie orzechy. Orzechy się mówi tak, jedz orzechy, orzechy są zdrowe. Z tym, że nikt ci nie mówi, dopóki się sam nie, nie zainteresujesz, że sto gram orzechów, taka garsteczka, ma sześćset kalorii. To jest mniej więcej jedna czwarta zapotrzebowania kalorycznego dorosłego mężczyzny. <laughs> Więc cztery garści i teoretycznie nie powinien się nic więcej jeść przez cały dzień. Ale to trzeba się wgłębić. A, nic, tylko dyscyplina, bo bez tego nic nie zrobisz dokładnie. Obstawiam Starbis. No właśnie nic się nie pojawiło jeszcze, więc trochę się boję. <laughs> Nawet nie ma nic na środku. Muszę bułszka jeszcze ściągnąć. Dżem ze świni, to bym zjadł. To jest ciekawe. To dzisiaj drinki czy piwo? Drinki. Mamy drinki. E, mówiłem na początku streamu, ale powtórzę jeszcze raz. Byłem w Żabce i stwierdziłem, że nie chcę piwa, bo chwilowo mam dość. Już piłem piwo w tym tygodniu, w środę, na sesji R P G z chłopakami i chciałem drinki i pomyślałem, grejpfrutówki też nie chcę, bo grejpfrutówka już mi się przepiła. I tak patrzę pod ladę i tak tam jest, widzę lubelska mango. I mówię, proszę tą lubelską mango. I oprócz tego miałem jeszcze normalne zakupy i sobie spakowałem, wszystko spakowałem, pani ten, pani skasowała, zapłaciłem. I ostatnio miałem właśnie tą butelkę wziąć i patrzę, że mi złom skasowała. I mi skasowała żołądkową e, mango, mango melon to jest. Ładna butelka generalnie, więc nie mam lubelskiej, ale mam mango melon z białym monsterem. Jest spoko. Ile widzisz palców? Tyle. Chętnie zjem cztery garści orzechów i nie zmarnuję już więcej czasu na jedzenie. Teoretycznie da się, nie? Jakbyś, jakbyś... Tylko że... O, to jest zbyt skomplikowane, nie chcę mi się o tym gadać. <laughs> Bo są węgle, są tłuszcze, są białka. Taka, tak, takie trzy podziały najprostsze, jakie mogą być. E, orzechy i masło orzechowe mają tylko tłuszcz i tylko e, białko. Głównie tłuszcz. Oczywiście tam jest troszeczkę węgli, ale to jest taka znikoma ilość, że szkoda o niej mówić. Jak było na weselu, nudno, bo... Znaczy fajnie, ale ja nie tańczyłem, więc bawiłem się tak mech. Tak powiem. Miałem sesy- sesyjkę z chłopakami, powiadasz tak. Dokładnie tak. I skończyliśmy w sumie tę naszą kampanię. To, była, to miała być mini kampania i była mini, nie? Ale to były, było pięć sesji po około pięć godzin, sześć godzin. pięć sesji po sześć godzin. To była mini kampania nasza. Popiłem? Oczywiście, że tak. W końcu żołądkowa czy żubrówka? Poczekaj. Teraz kurwa sam nie wiem. Coś na rzecz. <laughs> Coś na rzecz. Muszę zobaczyć, czekajcie. Ta scena teraz przodu jak z Hannibala Lectera, Red Dragon. Czerwony Smok to jest dla mnie najlepszy film z tych wszystkich Hannibalowych. W ogóle z nimi Bombs House lub Knights. Nie, my gramy razem w Fortnite'a. <laughs> Emerska żytnia. Iririri. Białą Ewa. Gerwald, co zrobiłeś z moją białą Ewą? Nic nie zrobiłem, szmato. No Gerwald. Nasrałem. Eee, czekaj, to jest taka ładna. Srebrna ta, no, żołądkowa gorzka.
Rześka. Nie widzicie, bo to się odbija. Nazywa się Rześka. I jest mango melon. Fajne, fajne. Więc jak już ją przyniosłem, to dopiję to, co mam tutaj i pójdę sobie drinka zrobić. Ja się też właśnie nie do końca dobrze bawię na, na weselach przez to, że muzyka jest taka nie moja, nie? Ja nie jestem jakoś zamknięty na muzykę inną niż tej, tą, którą ja, którą ja lubię, bo mogę po niej przysiedzieć i ją stolerować, ale to jest właśnie bardziej tolerowanie, aniżeli enjoyowanie prawdziwe, nie? Czy dzieci były? Było parę, pan, pa, pa, parę par z dziećmi rzeczywiście, tak. Ale chyba żadne, żadne nie zostało skopane, że tak powiem. Mimo że rodzice niektórzy byli w bardzo ciężkim stanie, że tak powiem. Zenek tak, między innymi. Między innymi. A czy wiadomo, nie? Znaczy, ja, jakbym ja miał swoje wesele, ja bym bardzo chętnie e, zamówił zespół, jakiś normalny punkowy albo metalowy, który by mi całą noc napierdalał punk i metal i pokrewne inne, e, <laughs> pokrewne inne te. Ale najgorsze jest to, że jak robisz wesele, to przynajmniej byłoby, zazwyczaj jest tak, że to się robi dla, dla rodziny, a kto jest w rodzinie? Zazwyczaj rodzice, dziadkowie, oni się najlepiej bawią przy tych właśnie takich typowych, kurwa, polskich smentach, który, przy których się wszyscy bawią od trzydziestu lat tych samych i się niewiele zmienia. <laughs> Już bym wolał jakiś rave, naprawdę. Wolałbym, żeby puścili, kurwa, jakieś ostre techno, niż, kurwa, Zenka i inne te ścierwa. No, przepraszam bardzo, no. Ech, ale no. Szanty też by były spoko. Ja, czy wiesz co? Mi się wydaje, że żaden zespół metalowy nie odmówiłby zagrania szant na metalowo. Tak mi się wydaje. Że większość, większość z tych ludzi z tego uniwersum szanty ma trochę w serduszku, nie? Nie robiłbyś wesela? Czemu? Dobra. Już za długo e, tę walkę odkładamy. Bufy i wchodzimy. I zaraz poczytam jeszcze czat. Jak zabijemy bossa, albo umrę. Okej, weszło. Nie mam staminy na rola, okej. Nie będzie Sagera. Ugh. Sager? No nie! O, okej, weszło. Będzie miał drugą fazę, czy nie? Tak, ma. Ma drugą fazę. Tą swoją wewnętrzną drugą fazę. Tak, greedy. Okej, łatwo. Halo, Radagon? Chcesz nam coś powiedzieć, mordo? Co tu się wydarzyło?
Po co ci żona w ogóle? A, wiesz co? Do takich różnych rzeczy. Nie, ja, ja mam taki problem, że... A zresztą, Boże, nie, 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 nie gadajmy o takich bardzo prywatnych rzeczach. Ja o takich rzeczach nawet moim przyjaciołom nie mówię, a co dopiero ludziom w internecie. Więcej umysłu, więcej wytrzymałości i tyle. Widzę, że grę kończymy. Nie, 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 jeszcze nie, spokojnie. To, to, to jeszcze potrzebujemy... Właśnie, fajnie jakbym znalazł gdzieś ten... Eldeńską bestię, po pierwsze. Eee, czekaj, gdzie jest ta winda? A po drugie, fajnie by było, jakby ostatnim bossem był rycerz Godrika. Proszę, niech zamiast eldeńskiej bestii będzie rycerz Godrika. W lokacji e, Godskin Duo był Radagon i Daurunem, ale nie, nie, to jest, to jest um, lokacja Godskina no, Noble. Tego grubaska tylko, nie? To jesteśmy w, w domku Rykarda. W Godskin Duo był z kolei Godfrey, tak? Dobrze pamiętam? Godfrey, na bank był Godfrey. Tam jest jeszcze item. <laughs> Czekajmy do trzeciego drinka, to nam prawdę powie. To jest trzeci drink. Ale no, jak ktoś jest pierwszy raz na streamie, albo też nie ogląda streamów, a czy no, filmów z... Uu, filmów z, na YouTubie, z piątków. Piątki bardzo często stream się przeradza w pierdolenie o Chopinie, gdzie jest więcej gadania niż rzeczywistej gry. <laughs> Więc no, to, to może dzisiaj na ten, na nastąpić. O! Mm. Elden Beast zamiast Ricarda. To było ciekawe. Myślę, że nawet na wielkość, na wielkość mapy by, by zadziałało, bo tak naprawdę jeśli chodzi o Elden Beast, największym problemem odległości nie jest to, że, że gracz musi bardzo uciekać, tylko to, że sama bestia ucieka zazwyczaj, nie? I trzeba ją gonić. Więc tak naprawdę im mniejsza arena walki z bestią, tym lepiej dla gracza, tak mi się wydaje. Bo nie ma gdzie uciekać ta jebana bestia. Połowa walki z bestią to jest ganianie jebanej bestii, bo ona spierdala. Bo jest, bo jest cipą, nie? Czekaj, gdzie, gdzie jest to przejście? To! Gdzie jest to przejście? Boże, ja się zagubiłem. Ale tutaj? Nie, no nie tutaj. To nie jest tutaj. Boże. To jest dopiero trzeci drink, a ja już po prostu nie wiem, gdzie jestem, nie? No przestańcie, no. Zabiję ich, bo nie mogę się kurwa ogarnąć, w jakim ja w ogóle miejscu jestem. A gdzie jest ta ręka? Kurwa, Soraka do mnie strzela. A tam, okej, tak? Okej. Okay. <laughs> I see you're in bad spot, buddy. Need a hand? Yes, please. Please, my friend. My friend, I need a hand. Byłeś tam na dole, ta. No ja wiem, ja wiem, ja wiem, że byłem w tym miejscu, ale patrzyłem na tą przepaść. U, big boy. I stwierdziłem, nie, to nie może być tutaj. A jednak, guess fucking what. Trzeci drink i już się dzieje. <laughs> Dopiero dwudziesta. I to jest to, że jak, jak piję piwko, e, to jest dużo lżej, nie? Ze mną. E, ale jak już wchodzi coś mocniejszego, to Paweł nie ma hamulców. Paweł nie wie, kiedy zatrzymać się. Proszę zatrzymać tę karuzelę śmiechu. Kulki ci zmiotły, tak, zrzuciły mnie z planszy. Um, Jeden. Serio? Jedynka? Ale wejdziemy tutaj jeszcze. Tu jest zwyczaj Raja chyba, tak? Tu o. Do questa. Znaczy zazwyczaj, jak się jej questa zrobi. A nie zazwyczaj, co ja pierdolę. Mógłbym... Fajne, fajne. Mógłbym iść na dół i tam są jeszcze moby i tam są jeszcze rzeczy, ale czy ja chcę? Chyba nie chcę. Nie chcę też iść po kamień szóstkę. Boże, budzik mi dzwoni. Halo, Witcher. Tam Wiedźmin mi gra w telefonie. Stop! Stop! Ała. Zaraz jak dobiegnę, to wyłączę budzik. Mamo, już wstaję. Daj mi jeszcze pięć minut. Czemu ja mam budzik na dziewiętnastą pięćdziesiąt? A, bo wczoraj miałem grać w C S a z chłopakami i graliśmy o dwudziestej. Wyłącz, żeby mi już nie grał nigdy. Never ever. Skrótu nie blokowałeś? Nie potrzebuję skrótu, mam tutaj. Czy podam numer telefonu? sześć dziewięć sześć dziewięć sześć dziewięć sześć dziewięć sześć dziewięć. Mam budzik intro do Assassina. Ja mam trzy budziki. Eee, w sensie trzy dźwięki do budzików, które sobie tam randomowo ustawiam. Mam y, ten najbardziej znany motyw z, z Wiedźmina Trójki. Mam em, z Cyberpunka. Can you feel it? Can you touch it? Oczywiście ten. E, Refused, tudzież Samuraj. I trzeci budzik to jest... Nie, mam cztery. Trzeci budzik to jest jeszcze Megalovania Tobiego Foxa z... Jak ta gra się nazywa? Zaraz ktoś napisze na pewno, ale Megalovania. Każdy zna Megalovanie, nie? I czwartym budzikiem jest Moon Theme z DuckTales, Undertale, właśnie. Z Undertale'a, Megalovania. Mam takie cztery budziki. Jak w starej filmie <laughs> pięć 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 zero siedem osiem osiem zero. <laughs> A, kto tu jest?